Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. Legia Warszawa zmierzy się z Barceloną.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Jules Koundé wystąpi razem z Jordi Albą na bokach. Frenkie de Jong oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Okazja jak marzenie! Nie ma! Pokazał teraz klasę. Fani chcą oddania strzału. Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Gramy. Barcelona z bramką straty. Slisz. Do Pawła Wszołka. Cierpliwie teraz na granicy pola karnego. Szukają luki. Czy wykorzysta tę okazję? Słupek! Piłka wciąż w boisku. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie.
No, czysty pech. Tutaj mogło, a nawet powinno być trafienie. Zespół z Katalonii jednak nadal przegrywa tylko jednym golem i wyrównanie ma na wyciągnięcie ręki.
Barcelona zacznie od rogu. Teraz z rogu na 11 metr. Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
Josué. Ładny odbiór. Andreas Christensen. Faul, ale sędzia puszcza grę. Barcelona może kontynuować akcję. Pedri! Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Josué. Kapustka. Filip Mladenović. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Stadion teraz ożył na decyzję o rzucie rożnym. Mogą w tym meczu nie mieć wielu takich sytuacji.
Piłka w grze, krótkie rozegranie. Podanie do Jędrzejczyka. Doskonale w destrukcji, a było naprawdę groźnie. De Jong do Pedriego. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. Z piłką Robert Lewandowski. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Kibice miejscowej drużyny na pewno mogą być zadowoleni z wyniku. Końcówka pierwszej połowy i wciąż są na prowadzeniu.
Pierwszą połowę spotkania Legia może raczej zaliczyć do udanych. Jeśli do gwizdka na przerwę nic się tu złego nie... Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Barcelona! Tak jest, udało się! Wyrównują stan meczu. Teraz wszystko zaczyna nam się od nowa.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Po tym golu jest 1-1. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają... Piłka znów w grze. Przed nami kolejne 3 kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać.
Filip Mladenović. Ależ okazja na gola! Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie!
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
A zatem mamy wynik 2-1. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Lewandowski! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie, a Robert wpakował piłkę do bramki z najmniejszej odległości. On w takich sytuacjach nie zwykł się mylić.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Kapustka. Mladenović. Legia teraz w natarciu. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. Widzowie domagają się strzału. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra?
Unserer Webseite. Schalten Sie ein, erleben Sie alle Spiele.
I teraz dobra okazja do kontry. Obrońcy nie bardzo No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku. Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. Sędzia uznała, że było to przewinienie na kartkę.
I jak najbardziej słusznie.
Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer 10, Fati. Neu auf dem Feld, die Nummer 7.
Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Korner dla Dumy Katalonii. Będą starali się objąć teraz prowadzenie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Lewandowski ma teraz piłkę. Bartosz Kapustka. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. De Jong. Adresatem podania Busquets. Czy uderzy celnie? I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Zamykają go teraz rywale. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Jordi Alba ma piłkę. To musi być bramka! Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Die Nummer 19, Franck Kessié.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Jędrzejczyk. Josué. Bartosz Kapustka. Powoli kończy się czas na strzelenie zwycięskiej bramki. Za chwilę Legia wykona wrzut z autu. Josué. Bartosz Kapustka. Ter Stegen łatwo broni ten strzał. Lewandowski. Jest komu podać. Uwaga, będą prowadzić! Bramkarz spokojnie zgarnia piłkę. Kapustka. Teraz strata Legii Warszawa. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Szansa! Czy przełamie impas? Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie, no i ten spokój w decydującym momencie. Chyba już nic im tu nie wydrze zwycięstwa.
Czy Legia zdoła się podnieść i przynajmniej zremisować? 3 minuty gry dolicza pani arbiter. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Było ostrzeżenie słowne, a teraz czas na upomnienie w postaci żółtej kartki. Oby to wystarczyło.
Oby, Tomku, bo wykluczanie z gry to zawsze ostateczność. Albo więc będzie teraz trzymać.
No, chyba trafi! I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania!
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Wydawało się, że już nic nie ugrają, a jednak mamy wyrównanie w doliczonym czasie gry. Pytanie, czy pokuszą się jeszcze o zwycięskie trafienie?
Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę przy wyniku remisowym.